Siemanko, witam Cię z nadbrzegu jeziora. Jeśli jesteś wędkarzem i zastanawiasz się nad rozpoczęciem swojej przygody z wędkarską elektroniką, albo po prostu wędkujesz i nie jesteś zadowolony z osiąganych przez siebie wyników i chciałbyś się poprawić, mam coś specjalnie dla Ciebie. Mianowicie Trophy Bundle od Deepera, czyli zestaw specjalny, w skład którego wchodzi echosonda Deeper Chirp Plus 2. Do tego w prezencie całkowicie za darmo otrzymujesz latarkę Deeper, uchwyt do telefonu na wędkę i dostęp do konta premium, czyli dostęp do map batymetrycznych. Tak to się prezentuje w środku. Jeśli chodzi o uchwyt, jest to must have dla każdego wędkarza, który skanuje z brzegu i wyrzuca Deepera przy pomocy wędki. Na tym uchwycie bezpiecznie zamontujesz swój telefon i możesz komfortowo obsługiwać aplikację. Drugim prezentem jest latarka Deeper 2 w 1 Powerbank, czyli nad wodą w takich warunkach jak ja w tej chwili możesz naładować swój telefon, swojego Deepera albo inne urządzenie. Do tego latarka pięciofunkcyjna, 5 funkcji świecenia, światło skupione, rozproszone, tryb SOS. Z tyłu na latarce znajdziesz magnes, dzięki któremu możesz przypiąć na przykład do drzwi samochodu i oświetlić potrzebną przestrzeń, albo zawiesić na jakiejś gałęzi, albo po prostu w namiocie. Latarka jest wodoodporna, dzięki czemu możesz używać jej na zewnątrz, nawet w jakimś deszczu. No i część najważniejsza tego zestawu, czyli inteligentna echosonda Deeper Chirp Plus 2. Echosonda, która dzięki technologii Chirp potrafi separować obiekty co 1 cm, dzięki czemu możesz odróżnić twardość dna, twarde dno od miękkiego, możesz odróżnić rośliny od kamieni, czy ławicę ryb od jednej większej ryby. Dodatkowo, bez różnicy to jak wędkujesz, czy łowisz z brzegu, czy z łódki, możesz zastosować Deepera. Czy łowisz białoryb, czy łowisz drapieżniki, również. Jeżeli łowisz na spławik, feeder, bądź łowisz karpie, albo po prostu spinningujesz, możesz zastosować Deepera. Co daje Ci świetne narzędzie do wykorzystania do tego, żeby poprawić swoje wyniki. Możesz eksplorować nowe zbiorniki przy pomocy batymetrii i echosondy Deeper wrzuconej do wody. Możesz skanować i cieszyć się, znajdując nowe miejsca, znajdując ryby i mam nadzieję, że skutecznie je łowiąc. Oferta jest limitowana ilościowo, więc jeżeli zastanawiasz się nad zakupem jakiejś elektroniki wędkarskiej, rozważ zakup takiego zestawu, w którym dostajesz 3 gratisy. Latarkę Deeper, uchwyt do telefonu i konto premium. Mi nie pozostaje nic innego, jak wziąć teraz Deepera, zamontować go na wędkę, wyrzucić za siebie i zobaczyć, czy pod tą wodą za mną coś się kryje. Do zobaczenia nad wodą. Cześć!